Ja myślę, że po tej fazie grupowej mało, <laughs> mało kto by powiedział, że będziemy w najlepszej czwórce. Myślę, że słychać było głosy, że gdzieś a psim swędem nam się udało tutaj dostać. Szkoda, że nam się nie udało gdzieś zaprzeczyć tym słowom i pokazać, że zasłużyłyśmy na to, żeby zawiesić medal. My byłyśmy dzisiaj bardzo mocno zmotywowane, ale powtórzę to jeszcze raz. Trzeba oddać cesarzowi co cesarskie. Rumunia była dzisiaj zdecydowanie lepiej dysponowana. Nie mamy takiej siły rażenia z drugiej linii, jakim dysponują Rumunki. I tyle. No pytanie było, kto tutaj będzie bardziej może zdeterminowany, ale wydaje mi się, że no mówię, no u nas ta determinacja też była, ale zadecydowała skuteczność i to, jak Rumunki budowały swoje akcje w ataku pozycyjnym, a jak myśmy budowały. Miałyśmy z tym ogromne problemy. Jeszcze na drodze gdzieś nam stała Ungureanu, która no, potrafi tą bramkę zamurować i tak mówię, od początku gdzieś budowały sobie tą przewagę sukcesywnie.